Partnerem odcinka jest NordVPN.
Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Z nas, Polaków, niezwykle skromny naród. Amerykanie nawet o swoich oszustach nagrywają filmy, czyniąc z nich gwiazdy, a my naszych bohaterów nie jesteśmy w stanie przepchnąć do mainstreamu. Wy akurat dobrze wiecie, że wśród Polaków było mnóstwo znakomitych, honorowych gości, ale że wśród naszych rodaków był również artysta wśród złodziei, to już może nie każdy wie, więc dziś o nim opowiemy. Chodzi o naszego rodaka, który był niezwykle pomysłowym wynalazcą, ale postanowił pójść jednak w łamanie prawa i tworzył fałszerskie dzieła sztuki, niemal idealne podróbki banknotów i to pod nosem własnej żony. Czy powinniśmy się go wstydzić, to już każdy z Was indywidualnie niech oceni po dzisiejszym odcinku. On natomiast nie miał sobie nic do zarzucenia. Ewentualnie jeśli miał do siebie jakieś pretensje, to tylko o to, że wkręcił w interes pewnego debila z Rosji. Poznajcie Czesława Bojarskiego już teraz w Historii bez cenzury. O młodości Cześka niestety nie wiemy zbyt wiele, ale na szczęście nie ma to znaczenia w kontekście jego przygód w dorosłym życiu. Wiemy, że przyszedł na świat w październiku tysiąc dziewięćset dwunastego roku. Później mamy archiwalne dowody na to, że studiował w Lwowie i w Gdańsku, odebrał dyplom architekta, a potem łubudu i już go mamy w mundurze Wojska Polskiego we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w stopniu kaprala, po czym po pewnym czasie ląduje nam w pronazistowskiej Francji. Dobra, to nie jest oficjalna nazwa, ale ciężko doprawdy inaczej określić państwo Vichy. W swoim godle powinno mieć nie ten dziwny topór, tylko wafla, bo się waflowali z trzecią Rzeszą aż miło, co jednak nie zmienia faktu, że jak tam człowiek się nie wychylał i nie był Żydem, to mógł próbować wieść względnie normalny, spokojny, nazwijmy to, żywot. I tak właśnie postanowił zrobić Czesiek, który w przeciwieństwie do wielu jego kolegów z wojska uznał, że nie będzie się przenosił na wyspy, żeby mieć okazję do zbrojnej zemsty na Niemcach. Czyli poszedł na łatwiznę? Niby tak, ale to wcale nie znaczy, że miał łatwo, bo język znał mizernie, w związku z czym łapał najprostsze, a co za tym idzie najgorzej płatne prace. W końcu stwierdził, że wszystko postawi na swój inżynierski zmysł wynalazcy i trzeba chłopu przyznać, że miał łeb do innowacji. Wymyślił na przykład swój sposób na kawę w kapsułkach, ale też opatentował swoją wersję szczoteczki do zębów, ruchomego fotela czy plastikowego ołówka. I niby wszystko fajnie, Ale żaden z tych produktów nie podbił ówczesnego rynku. Na szczęście jednak, jak się nie ma szczęścia w biznesie, to się ma w miłości, prawda? Nie, nie ma takiej reguły, ale akurat w tym przypadku tak się właśnie stało. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku nasz dzisiejszy bohater ożenił się z Suzanne, francuską, której rodzice byli do tego stopnia przy kasie, że kupili młodym dom. W tym domu Suzanne dość szybko dwa razy zaszła w ciążę, a Czesiek zachodził w głowę, jak rodzinie byt zapewnić i uniezależnić się od teściów, no bo to zawsze irytujące. W końcu uznał, że nie ma w tym kraju pracy dla ludzi z jego wykształceniem i sam sobie coś ogarnie, będzie robił duże pieniądze. Dosłownie. Bojarski uznał bowiem, że jest na tyle sprytny, że co się będzie kogoś prosił o pieniądze, jak sam je sobie może produkować. W jednym z pomieszczeń w domu zorganizował sobie niewielki warsztat. Żony to specjalnie nie dziwiło, no niech se chłop majsterkuje jak chce, tym bardziej, że nikomu nie przeszkadza. Siedzi tam tylko nocami, a co tam robi? Pewnie nic ciekawego. <laughs> Oj, błąd, pani Suzanne. Bo pani mąż po nocach przy pomocy sprzętów, których nakupił od handlarza starociami i potem trochę zmodyfikował, pracował nad stworzeniem papieru jak najbardziej przypominającego ten używany do produkcji banknotów. Oczywiście Bojarski doskonale rozumiał, że nie da rady wystarczająco dobrze podrabiać wszystkich banknotów na rynku, to też skupił się na jednym nominale. tysiąc franków, na dzisiejsze dwadzieścia sześć euro. Na tym banknocie była podobizna kardynała Richelieu i wcale on nie był taki prosty do podrobienia, ale Czesiek był cierpliwy. Szlifował tego cholernego Richelieu setki razy, między innymi przy pomocy swojego autorskiego ołówka starał się odtworzyć najdrobniejsze szczegóły na banknocie i w końcu po roku uznał, że czas spróbować upłynnić swoje pierwsze fałszywki i udało się. Co za nie kupił? Kolejne starocie, które przerabiał w warsztacie, a żony nadal nie interesowało po co. No ale już coś innego mogło się wydać podejrzane, klasyczne, a skąd on miał na to pieniążki? Bo przecież do tej pory wszystko, co miał, było od teściów, a tu nagle własna kasa. To też bardzo sprytnie ogarnął, po prostu zmyślił, że ma pracę. Twierdził, że robi w handlu, a że rodzina się nim <laughs> ewidentnie mało interesowała, to nie wnikała. Tym bardziej, że no faktycznie przecież zaczął często wyjeżdżać i zwoził ze sobą jakieś szpargały, długopisy, krzesiwa, najwyraźniej nimi handlował, a to oczywiście była przykrywka. Dalekie podróże sprawiały, że Bojarski mógł upłynniać swoje fałszywki w wielu różnych miejscach. Nie zostawiał też po sobie śladów w hotelach, bo specjalnie podróżował nocnymi pociągami. W ten sposób do połowy lat pięćdziesiątych upłynniał już jakieś tysiąc pięćset banknotów miesięcznie, czyli równowartość dwóch samochodów. Cały czas jednak trzymał rękę na pulsie i kiedy usłyszał, że policja i banki zaczynają podejrzewać, że coś się święci, to absolutnie nie odpuścił. No co wy.
Zmienił tylko kaliber, teraz skupił się na banknocie o nominale pięć tysięcy franków i tymi banknotami sfinansował nie tylko rodzinne wakacje, ale przede wszystkim budowę nowego domu. Okej, teściowie też trochę dorzucili, ale jego wkład był tęgi i nadal nikt nie dopytywał, skąd ma na to pieniądze. Najwyraźniej założyli, że Suzanne ochajtała się z nieoszlifowanym diamentem biznesu. Tymczasem Bojarski budował chałupę, jakby grał w Simsy na kodach, a że był też architektem, to i projekt był jego. No, żona była zachwycona tymi pięknymi wnętrzami. Oczywiście, że Czesiek, projektując nowy dom, ukrył w nim już nie takie małe laboratorium. Był niczym Dexter z kultowej kreskówki sprzed lat. Może nie miał irytującej siostry, ale niebawem to on miał być strasznie irytujący dla francuskiego systemu finansowego. Przeprowadzono bowiem denominację, wprowadzono najlepiej, no dobra, jedne z najlepiej zabezpieczonych na świecie banknotów, po czym nie minęło wiele czasu i znowu pojawiły się podróbki i to tak znakomite, że można je było odróżnić od oryginałów dopiero po naprawdę dokładnej, profesjonalnej analizie. Francuscy politycy zaczęli nawet mówić o kilkunastoosobowej grupie świetnych fałszerzy. Tymczasem Czesiek robił to wszystko sam. Teraz skupiał się na stu frankówkach, na dzisiejsze mniej więcej sto osiemdziesiąt cztery euro. Były tam podobizny Napoleona, ale dobra, przejdźmy już do najważniejszego. Na czym dokładnie polegał proces podrabiania pieniędzy i puszczania ich w obieg przez Bojarskiego? No Czesiek przede wszystkim wychodził z założenia, że trzeba wiedzieć, gdzie fałszywki w obieg wpuszczać. Na przykład bank, gdzie bardzo często są odpowiednie urządzenia do weryfikacji, czy dany banknot jest prawdziwy, czy może jednak nie do końca. I ludzie, którzy się na tym znają, nie jest do tego najlepszym miejscem. Za to sklepy, restauracje, miejsca, w których panuje względny pośpiech, a osoba przyjmująca kasę nie jest najprawdopodobniej specjalistą od fałszywek, o to już zdecydowanie bardziej. Bojarski wychodził z założenia, że trzeba myśleć jak taka osoba, więc na co głównie zwraca się uwagę w takich warunkach? Na papier. Ten nie może budzić żadnych wątpliwości. Bojarski skonstruował więc specjalną mieszarkę, w której łączył rozpuszczony papier kalkowy z bibułą od papierosów. Kolejnym krokiem była odpowiednia farba i możliwie jak najdokładniejsze odwzorowanie grafik. Przy czym Bojarski absolutnie nie robił tych banknotów pojedynczo. Po pierwsze, zajmowałoby mu to od cholery czasu, a po drugie, nie było szans, żeby był w tym aż tak konsekwentny, jak powinien. Te banknoty różniłyby się mimo wszystko między sobą grubością papieru chociażby, albo kolorami, albo minimalnie szczegółami na grafikach. To też nasz dzisiejszy bohater, artysta, złodziej, jak niektórzy chcą go nazywać, trzaskał od pewnego momentu banknoty z przygotowanych przez siebie matryc, ale nawet takie fałszywki aż prosiły się o przypał. Musiały jeszcze zostać odpowiednio postarzone.
Chodzi o proces, w wyniku którego te banknoty sfałszowane wyglądałyby na dużo bardziej zużyte niż były w rzeczywistości. W tym celu w specjalnym mikserze Bojarski łączył banknoty, łączył, mieszał banknoty ze swoją autorską mieszanką kurzu i popiołu i po takiej terapii postarzającej fałszywki były nie do odróżnienia od oryginałów na pierwszy, drugi, a nawet i trzeci rzut oka. Banki oczywiście już dobrze wiedziały, co się dzieje, ale były bezsilne. Mogły jedynie wycofywać banknoty różniące się minimalnie odcieniami w niektórych miejscach albo szczegółami widocznymi dopiero pod mikroskopem. Bojarski zbijał krocie i pewnie tak by zostało, gdyby nie współpracownicy. Otóż miał takiego znajomego, Antoniego, też polskiego emigranta, który pożyczył od Bojarskiego kiedyś pieniądze, no ale nie miał jak oddać. Czesiek stwierdził w takim razie, dobra, wiesz co, zamiast oddawać pieniądze, to byś mi pomógł w takim tam moim małym projekcie, po czym nasz bohater wyjawił mu swoją tajemnicę. Z jakiej paki? Ano, Bojarski już po prostu nie wyrabiał z łączeniem produkcji i dystrybucji. Potrzebował kogoś, kto będzie upłynniał jego fałszywki. Początkowo, jak już wiecie, Czesiek płacił swoimi fałszywkami w sklepach, restauracjach. Pieniądze, które dostawał w formie reszty, były jak najbardziej prawdziwe i właśnie tak to się kręciło. Jednak z czasem fałszywki Bojarskiego osiągnęły tak wybitny poziom, że można je było spokojnie opychać w urzędach i na przykład kupować za nie obligacje albo złoto. I tym właśnie miał się zajmować Antek Dłużnik, a niedługo później również jego szwagier, który wszystko spieprzył. Wspomniałem już może, że miał na nazwisko Szuwałow? Chyba nie. W każdym razie był z pochodzenia Rosjaninem, któremu Antek w końcu się wygadał, że ma taką ciekawą współpracę z Bojarskim. Szybko pobiegł na policję? Wręcz przeciwnie. Spytał szwagra, czy go wkręci. O dziwo, nasz dzisiejszy bohater nie był jakoś strasznie wściekły. Postanowił zaufać obu panom, bo i fałszywek do upłynnienia miał od groma. Ale Rosjanin absolutnie olał zalecenia Bojarskiego, jeśli chodzi o zachowanie ostrożności, a służby tylko czekały na jakiś kretyński błąd. Niebawem okazało się, że do pewnego paryskiego urzędu pocztowego ktoś regularnie wpłaca fałszywe pieniądze, przy czym fałszywe minimalnie, bo analitycy potrzebowali naprawdę sporo czasu, żeby się zorientować. Nawet znaki wodne się tam zgadzały, chociaż wreszcie zorientowali się właśnie po znakach wodnych. Jeden z nich na fałszywkach był minimalnie rozmyty. Wreszcie służby miały jakiś trop, a później poszło zaskakująco łatwo, bo jedna z pracownic poczty zeznała, że a tak, faktycznie tutaj przychodzi regularnie taki pan, on zawsze ma ze sobą plik stu frankówek, zawsze kupuje za nie obligacje, charakterystyczny gość, niezłe ciuchy, słowiańskie rysy, niedługo pewnie znowu przyjdzie.
Nie no, chyba nie jest aż tak głupi. Zgadza się. Był głupszy. Głupszy niż wszyscy zakładali, włącznie z Bojarskim. Funkcjonariusze postanowili jednak śledzić płotkę, no bo cały czas zakładali, że mają do czynienia z grupą fałszerzy wirtuozów. Co wynikło z obserwacji, że zarówno Szuwałow, jak i jego polski szwagier, jak na swoje skromne zawody, no to zdecydowanie mają zbyt dobre ciuchy. Ostatnio kupili zbyt wystawne chałupy i zdecydowanie częściej niż statystyczny człowiek płacą stu frankówkami. W końcu postanowiono Rosjanina aresztować, ale ten nikogo nie wydał, mimo że miał przy sobie fałszywe pieniądze. Żartowałem, z miejsca się wysypał. Powiedział, że ze szwagrem robią dla takiego fałszerza, który za każde upłynnione sto franków daje im niecałe sześćdziesiąt trzy zarobku. Antoni potwierdził to wszystko, jak już tylko policja pozwoliła mu mówić po tym, jak go aresztowała. Służby wiedziały już, kto jest bossem, gdzie mieszka. Zorganizowano obławę jak na jakiegoś Escobara. Uzbrojeni policjanci na odprawie zostali przygotowani na jakąś straszną wymianę ognia, a tu zobaczyli niepozornego, nieźle ubranego typa po pięćdziesiątce, który właśnie wrócił z rodzinnych wakacji. Nie stawiał oporu, nawet przesadnie głośno nie jęknął, jak go rzucili na glebę. Przerażoną żonę i dzieci wyprowadzono do innego pokoju i zaczęło się straszenie. A, Bojarski, my już wszystko wiemy, już cię wspólnicy wsypali. Ale Czesiek wcale się nie zaczął panicznie wszystkiego wypierać, a wręcz całkiem bezczelnie stwierdził: i tak tu nic na mnie nie znajdziecie. Funkcjonariusze jak na złość mu jednak nie uwierzyli i zaczęło się przeszukiwanie chałupy. Co chwilę znajdowano złote monety, w sejfie obligacje, łącznie rzeczy o wartości tysiąckrotności średniej pensji, ale wszystko legalne. No to się zaczęło zrywanie podłóg, futryn i tak dalej, no ale nadal nic. Policjanci już się mieli powoli zawijać z domostwa Bojarskich, ale tutaj szczęście naszego dzisiejszego bohatera się skończyło, bo jeden z funkcjonariuszy przypadkiem miał rozlać wodę, która zaczęła jakoś dziwnie spływać, a struga kończyła się przy niepozornej kuchence. Postanowili ją odsunąć, a pod spodem co? Schody? Nie, tylko włącznik, po naciśnięciu którego odezwał się silnik domowej roboty i kawałek podłogi zaczął się unosić. Policjantom kopary opadły po raz pierwszy. Po raz drugi nastąpiło to, jak wpadli na dół. Dosłownie wpadli, bo się schody pod nimi akurat załamały, ale jak już otrzepali się z kurzu i poświecili latarkami, to znaleźli przerobione prasy drukarskie i generalnie cały sprzęt potrzebny do robienia niemal idealnych fałszywek. Oczywiście docelowy produkt też był na miejscu. Część gotowa, część kończyła się właśnie suszyć. No Bojarski zorientował się, że ma przegwizdane, więc już po paru godzinach w siedzibie policji zaczął zeznawać, czym skutecznie popsuł humor zadowolonym z siebie mundurowym. Bo nie dość, że obalił ich teorię, jakoby za te fałszywki odpowiadała duża, dobrze zorganizowana grupa, to jeszcze opowiadał o swojej pracy z takimi szczegółami dotyczącymi zarówno robienia fałszywek, jak i systemu zabezpieczeń. Mówił z taką pasją, że Szybko stało się jasne, że chłop jest po prostu z siebie strasznie dumny. Nie wydawał się mieć żadnych moralnych problemów z tym, że jego fałszywki narobiły szkód o wartości mniej więcej pięciu milionów dzisiejszych euro. Co więcej, również totalnie nie przerażał go fakt, że dostał dwadzieścia lat, ponieważ wychodził z założenia, że nawet jeśli jakimś cudem odsiedzi całość, to i tak po wyjściu na wolność dostanie bez problemu robotę w Banku Francji jako ekspert od zabezpieczeń. Niestety dla Bojarskiego Bank Francji go absolutnie nienawidził. Między innymi dlatego, że kiedy nasz bohater siedział sobie w pierdlu, to trzeba było wycofać stufrankówki z Napoleonem, ponieważ falsyfikaty okazały się tak świetne, że wyszukiwanie ich w obiegu byłoby po prostu zbyt drogie. A co na to zwykli Francuzi? Byli oburzeni? Nic z tych rzeczy. Niektórzy to nawet podziwiali Bojarskiego, uważali go za genialnego fałszerza. Swoją drogą cała ta akcja przyniosła naszemu dzisiejszemu bohaterowi potężny rozgłos. W połowie lat sześćdziesiątych nie było we Francji bardziej sławnego Polaka. Można nawet zaryzykować stwierdzenie, że był najsłynniejszym Polakiem we Francji od czasów Skłodowskiej. Pod wrażeniem pewnie na swój sposób byli również jego teściowie, którzy po wyjściu Cześka na wolność po trzynastu latach kupili mu mieszkanie. No i oczywiście jego żonie, a swojej córce też, bo ta od niego nie odeszła. Ale to nie mogli sobie w tej starej willi mieszkać? No nie, bo została ona zlicytowana, żeby państwo francuskie choć odrobinę sobie odbiło poniesione straty. Czesiek, jak już wiecie, nie dostał pracy w Banku Francji po wyjściu na wolność, to gdzie w takim razie pracował? Nigdzie. Jakoś się do roboty nie rwał, a pieniądze i tak mieli. Brzmi znajomo. Podczas pobytu na wakacjach mieszkanie Bojarskich zalało i to na tyle poważnie, że strażacy musieli wejść do chałupy i w poszukiwaniu przecieku rozwalili jedną ze ścian. Czy znaleźli tam przeciek, to przyznam uczciwie, że nie wiemy, natomiast wiemy, że <laughs> znaleźli tam dziesięć sztab złota i osiemset monet, również złotych. Co na to Bojarski dość bezczelnie na przesłuchaniu stwierdził, że to nie moje, to żony i teściowej. Dowodów na niego żadnych nie mieli, więc do więzienia nie poszedł, ale co kosztowności państwo francuskie zawinęło, to jego. Co robił Bojarski po tej akcji? Nie wiemy. Jeżeli coś nielegalnego, no to tym razem bez przypału, bo chłop kompletnie zniknął z horyzontu. Jest też oczywiście możliwość, że zrezygnował z nielegalnej działalności, natomiast wielu osobom nie chce się w to wierzyć. Zmarł w maju dwa tysiące trzeciego roku, parę miesięcy po wycofaniu z Francji wszystkich franków. W sensie chodzi o pieniądze, żeby było jasne. Bojarski jednak nie miał z tym niemal na sto procent nic wspólnego, bo po prostu wprowadzono wtedy euro, walutę której między innymi używano na aukcjach oryginalnych bojarskich, czyli jego falsyfikatów. Fałszywki robione przez Cześka uważane są przez wiele osób za dzieła sztuki, jeśli chodzi o fałszerstwo. Wiele osób twierdzi wręcz, że nie było lepszego fałszerza niż Bojarski, jeśli chodzi o banknoty, w całej historii. W dwa tysiące ósmym roku za oryginalnego Bojarskiego ktoś zapłacił pięć i pół tysiąca euro, a w dwa tysiące piętnastym już siedem. Czesław Bojarski był wirtuozem fałszerstwa. Podkreślmy jednak mocno, że fałszerstwa. Gość łamał prawo i głupi byśmy byli, gdybyśmy wyraźnie nie zaznaczyli, że robił źle. Powiedzieć, że oszukał państwo, to naprawdę zbyt mało, bo Bojarski oszukał w zasadzie każdego, kto uczciwie pracował na swoje utrzymanie. Czesiek pracował ciężko, ale zdecydowanie nieuczciwie i dobrze się stało, że chociaż na trochę poszedł siedzieć. Dobrze, że dzisiaj już nikt nie robi fałszywek, prawda? Nieprawda! Przy czym fałszywki to wcale niekoniecznie muszą być banknoty. Łatwiej jest stworzyć na przykład fałszywy link, w który wystarczy, że klikniemy, na odpowiedni mechanizm stworzony przez hakera nas wydoi. Na szczęście NordVPN ma funkcję Threat Protection Pro, która nas przed tym zabezpieczy. Z kolei funkcja MeshNet umożliwia stworzenie prywatnej sieci, która może być wykorzystana do połączenia wielu używanych przez Was smart urządzeń, a która jest zabezpieczona lepiej niż francuskie banknoty, przynajmniej te z czasów Bojarskiego. Zabezpieczeń w Nordzie jest oczywiście o wiele więcej, więc śmiało wbijajcie w spersonalizowany link w opisie naszego filmu. Tam znajdziecie wszystkie szczegóły, a przede wszystkim gigantyczną zniżkę. Zdecydowanie warto się zainteresować. Sprawdźcie sami, a my widzimy się niedługo. Partnerem odcinka był NordVPN. Krzesiwa, długopisy, czym najwyraźniej handlował, a to oczywiście była po prostu... Fuck! Ostatnie słowo, nie?